Jestem przekonany, że działam jako agent naszego Stwórcy. Walcząc z Żydami, wykonuję pracę Pana naszego. Niedawno pozyskane z kanapy D N A Hitlera wskazało jego austriackie pochodzenie i obaliło hipotezę o żydowskim rodowodzie. Analiza sugeruje możliwy zespół Kallmanna, prowadzący do niedoboru hormonów płciowych i niedorozwoju jąder, a także mikropenię. D N A wykazało też podwyższone ryzyko cech powiązanych z autyzmem, schizofrenią, zaburzeniami afektywnymi i A D H D. Hitler był regularnie leczony przez osobistego lekarza Theodora Morella, który odnotował setki iniekcji obejmujących opiaty, barbiturany i amfetaminy, co prawdopodobnie wpływało na jego nastrój, zachowanie i zdrowie. Historycy wciąż dyskutują, na ile jego decyzje wynikały z terapii. Rocznie podawano mu około siedemdziesięciu różnych preparatów. Pervitin i inne stymulanty były powszechnie używane w społeczeństwie i armii trzeciej Rzeszy. Niektórzy badacze sugerują, że masowe użycie amfetaminy miało wpływ na moralność, percepcję ryzyka i zdolność podejmowania decyzji w czasie wojny. Materiały filmowe i relacje pokazują asymetryczne drżenie i inne symptomy parkinsonizmu. Od lat dyskutuje się, czy Hitler miał Parkinsona, parkinsonizm poencefalitowy lub formę mieszaną. Relacje opisują silne obsesje Hitlera związane z higieną, jedzeniem i zdrowiem, co łączono z jego preferencjami i budowaniem wizerunku czystego przywódcy. Cechy te mogły wpływać na jego styl rządzenia. Hitler dwukrotnie nie dostał się do Akademii Sztuk Pięknych. Mimo wiary w swój talent i malowania głównie akwarelą, uznano jego pracę za niewystarczające, a drugie odrzucenie zmieniło bieg jego życia. Po przyjeździe do Wiednia i nieudanych próbach utrzymania się z malarstwa, Hitler żył w tanich kwaterach i schroniskach. To wtedy, wśród biedy i bezdomności, zaczął obsesyjnie czytać nacjonalistyczne i rasistowskie broszury, które ukształtowały jego późniejszą ideologię. Jako młody mężczyzna konsekwentnie odrzucał oferty pracy zarobkowej, twierdząc, że jest artystą. W praktyce utrzymywał się ze sprzedaży tanich pocztówek i pomocy od współlokatorów. Jako goniec Hitler działał głównie poza frontem, co później krytykowano jako wyolbrzymianie zasług. Otrzymał Żelazny Krzyż głównie za dyscyplinę, a nie czyny bojowe. Po ataku gazowym Hitler czasowo oślepł, lecz część lekarzy uznała objawy za psychogenne, związane z załamaniem nerwowym. Później przedstawiał ten epizod jako swoje przebudzenie narodowe.
Hitler kochał psy, szczególnie owczarki. Jego ukochana Blondi była traktowana jak członek rodziny. Ten kontrast, miłość do zwierząt kontra skrajne okrucieństwo wobec ludzi, stał się jednym z najczęściej omawianych paradoksów jego psychiki. Hitler był niemal wegetarianinem, przekonany, że mięso zatruwa ciało. Obsesje higieniczne i lęk przed chorobami skłaniały go do restrykcyjnych diet i środków oczyszczających. Latami unikał leczenia zębów, co prowadziło do przewlekłych infekcji i bólu. Jego stomatolog twierdził, że miał bardzo niski próg bólu i był wyjątkowo trudnym pacjentem. Podczas wojny Hitler funkcjonował głównie nocą, śpiąc w dzień. Generałowie byli wyczerpani, bo kluczowe decyzje zapadały o świcie, gdy sztab ledwo trzymał się na nogach. Mimo błagań generałów Hitler zakazał wycofania szóstej armii pod Stalingradem, świadomie skazując ją na klęskę. Decyzja ta stała się jednym z punktów zwrotnych wojny. Hitler wierzył w przeznaczenie i opatrzność nawet w obliczu klęski, oczekując w końcowych miesiącach wojny cudu politycznego lub technologicznego, który odmieni losy Rzeszy. Miał obsesję na punkcie zarazków. Kaszlący lub kichający oficer potrafił natychmiast stracić jego względy, a generałowie bali się odezwać, by nie ujawnić choroby. Do końca wierzył, że Vergeltungswaffe dwa, odrzutowce i inne prototypy odwrócą losy wojny, ignorując realistyczne raporty frontowe. W Berghofie wygłaszał kilkugodzinne monologi polityczne i filozoficzne, niemal bez udziału słuchaczy. Współpracownicy uznawali je za skrajnie męczące. Ingerował w drobne detale logistyczne i techniczne, mimo braku kompetencji. Jednocześnie unikał formalnych rozkazów, preferując niejasne ustne sugestie. Nienawidził dymu i zakazał palenia w swoim otoczeniu, choć siedemdziesiąt procent Niemców paliło. Jednocześnie promował jedne z pierwszych na świecie szeroko zakrojonych kampanii antynikotynowych. Pod koniec wojny Hitler zaczął podejrzewać niemal wszystkich o zdradę. Po zamachu dwudziestego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku jego paranoja wzrosła, prowadząc do egzekucji i czystek. Godzinami omawiał ze Speerem wizję monumentalnych miast, ogromnych katedr i hal, kontynuując te plany nawet wtedy, gdy niemieckie miasta rozpadały się pod bombardowaniami. Kilka bliskich Hitlerowi kobiet podejmowało próby samobójcze z powodu presji i izolacji. Jego siostrzenica Geli Raubal zginęła od strzału z jego pistoletu w niejasnych okolicznościach, a Ewa Braun dwukrotnie próbowała odebrać sobie życie przed wojną i ostatecznie zginęła z nim w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Siostrzenica Hitlera mieszkała z nim, a jej śmierć uznana za samobójstwo stała się jedną z największych kontrowersji. Świadkowie twierdzili, że Hitler obsesyjnie kontrolował każdy aspekt jej życia. Hitler zniechęcał współpracowników do ślubu, twierdząc, że mężczyzna po ślubie przestaje należeć do narodu. Sam chciał pozostać symbolicznie dostępny jako ojciec narodu.
Alois Hitler, ojciec Adolfa, urodził się poza małżeństwem, co wywołało późniejsze spekulacje o jego rodowodzie. Hitler obsesyjnie ukrywał historię swojej rodziny, by zapobiec takim teoriom. Hitler unikał publicznego okazywania uczuć. Ewa Braun była latami ukrywana przed opinią publiczną, a on sam kreował się na samotnego przywódcę oddanego narodowi. Była ona bezgranicznie zakochana, on pozostawał chłodny i wymagający. Mimo lat spędzonych razem traktował ją raczej jako lojalną towarzyszkę niż prawdziwą partnerkę. Relacje kobiet i współpracowników opisują Hitlera jako osobę unikającą intymności, nagości i rozmów o seksie, co przeczy sensacyjnym plotkom i czyni go bardziej ascetycznym niż libertynem. Hitler mówił otoczeniu, że nie jest w stanie być ojcem, co współgrało z jego wizerunkiem przywódcy należącego Niemcom. W efekcie nie pozostawił żadnych potomków. Potrafił natychmiast zerwać kontakt z kimś, kto mu się sprzeciwił, nawet po latach znajomości. Ten emocjonalny absolutyzm wspominali niemal wszyscy jego współpracownicy. Łączył skrajny narcyzm z unikaniem intymności, potrzebował masowego uwielbienia, lecz unikał prywatnych, emocjonalnych relacji. Kazał usuwać listy, notatki i fotografie, obsesyjnie kontrolując swój wizerunek. Gdyby nie potajemne kopie, większość jego korespondencji by nie przetrwała. Obsesyjnie kontrolował Ewę Braun. Pod koniec wojny ograniczył jej wyjścia niemal wyłącznie do bunkra, chcąc mieć pełną kontrolę nad każdym jej krokiem. Twierdził, że moralność tworzą zwycięzcy i że historia zapamięta go jako wielkiego przywódcę, niezależnie od liczby ofiar. Dobierał młode, zależne i łatwe do kontrolowania kobiety, dając im poczucie wyjątkowości. Geli Raubal żyła w pełnej zależności. Ewa Braun podporządkowała mu całe życie, a nawet żony nazistowskich przywódców traktowały go niemal sakralnie, co sprzyjało silnemu emocjonalnemu uzależnieniu. Świadkowie opisywali emocjonalną niedojrzałość Hitlera, żarty jak nastolatek, kaprysy, obrażanie się i potrzebę uspokajania. Łatwo wpadał w zachwyt, frustrację lub teatralny gniew, co kontrastowało z jego publicznym wizerunkiem. Panicznie bał się infekcji i obsesyjnie dezynfekował ręce. Po jednym kichnięciu oficera potrafił unikać go miesiącami. Po epizodzie psychogennej ślepoty w dziewięćset osiemnastym roku Hitler obawiał się ponownego załamania, dlatego otaczał się lekarzami pochlebcami, którzy unikali trudnych diagnoz. Kazał testować wszystkie posiłki i lekarstwa.
Pod koniec wojny Hitler jadł wyłącznie po tym, jak kobiety testerki spróbowały każdego składnika. W jego rezydencjach panować miała absolutna cisza. Zakazywał trzaskania drzwiami, szybkiego chodzenia i gwałtownych gestów, a każde odstępstwo go irytowało. Łączono to między innymi ze skłonnością do A D H D. Po tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku Hitler wierzył, że niemal każdy generał sabotuje jego rozkazy. Ta paranoja doprowadziła do masowych dymisji i chaosu w dowództwie Wehrmachtu. Postrzegał starość jako zanik mocy, obsesyjnie analizował swoje zdjęcia w poszukiwaniu oznak zmęczenia i otaczał się młodymi, by czuć ich energię. Choć propaganda kreowała Hitlera na skromnego, jego rezydencja Berghof była pełna luksusu. Marmury, ogromne panoramiczne okna i najwyższej klasy wyposażenie. Mein Kampf przynosiło Hitlerowi milionowe dochody. Po tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku książka była obowiązkowym prezentem ślubnym, co uczyniło go jednym z najbogatszych ludzi w Rzeszy, mimo że nie płacił podatków. Budowa dróg dojazdowych, remonty willi, bilety kolejowe – wszystko opłacano z budżetu państwa, często ukrytego w funduszach specjalnych. Obsesyjnie kolekcjonował porcelanę i obrazy, szczególnie klasyczną sztukę niemiecką. Grabież muzeów i prywatnych zbiorów stała się częścią jego codzienności. Nie dawał prezentów, rzadko sam płacił i w prywatnych sytuacjach uchodził za skrajnie oszczędnego. Godzinami oglądał makiety gigantycznych budowli, zamiast zajmować się frontem. Te wizje były dla niego ucieczką i próbą stworzenia wiecznego pomnika. Jadł prawie to samo, puree ziemniaczane, warzywa, lekkie dania mleczne. Nie lubił zmian, rytuał obiadowy był święty. Uważał, że palenie i picie osłabia naród. To hipokryzja, biorąc pod uwagę jego uzależnienie od leków i zastrzyków. Sam nie pił w ogóle alkoholu. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku Hitler kazał zlikwidować dawnych sojuszników i ludzi, którzy wynieśli go do władzy, obawiając się każdego, kto mógł mieć własne ambicje. W miastach takich jak Berlin czy Wrocław Hitler zakazał ewakuacji, twierdząc, że naród musi umieć cierpieć, co kosztowało życie setek tysięcy ludzi. Pod koniec wojny priorytetowo zaopatrywał armię, ignorując potrzeby cywilów, traktując to jako formę naturalnej selekcji. Dla Hitlera wojna nie była środkiem do celu, była samym celem. Chciał wiecznej walki, bo wierzył, że tylko konflikt daje narodowi siłę. Uwielbiał proste, lecz bardzo ciężkie dania. Puree i pieczone ziemniaki, kasze, kluski, omlety warzywne oraz potrawy z ogromną ilością cebuli i czosnku.
Potrafił zjeść cały talerz ciasta albo pół tabliczki czekolady po kolacji. Uwielbiał szczególnie kremowe ciasta bawarskie i ciasto z jabłkami. Jadł zawsze tak samo, wolno, drobiazgowo, gryząc każdy kęs wielokrotnie. Nie znosił mlaskania ani stykania się potraw na talerzu, a jego rytuały żywieniowe wynikały z silnych obsesji i hipochondrii. Podczas narad Hitler pił filiżankę za filiżanką bardzo słodkiej herbaty lub kakao. Często jego kolacją był tylko kubek kakao i kawałek ciasta. Zmagał się ze wzdęciami, bólami brzucha, kolkami, zaparciami i możliwymi nietolerancjami, co doprowadziło do uzależnienia od środków przeczyszczających, kropli na żołądek i leków Morella. Pod koniec wojny Hitler jadł minimalne porcje, trochę puree, ryżu, herbatniki, kanapki z serem. Był skrajnie wychudzony, a ta ascetyczna dieta wynikała z depresji i chorób, nie wyboru. Potrafił jeść w całkowitej ciszy, wpatrzony w jeden punkt przez długie minuty. Goście czekali na jego sygnał, bo nikt nie mógł odezwać się pierwszy. Nie znosił patrzeć, gdy ktoś przy nim jadł mięso. Potrafił opowiadać drastyczne historie o rzeźniach podczas czyjegoś posiłku, by zniechęcić do jego jedzenia. Wymagał, by wszystkim podawano jedzenie jednocześnie. Nawet kilkusekundowe opóźnienie jednego talerza wywoływało jego irytację, a w Berghofie panowała niemal wojskowa dyscyplina serwowania. Z obawy przed otruciem każde danie sprawdzały kosztowaczki. Posiłki trafiały do Hitlera po kilkudziesięciu minutach, często już zimne, co psuło mu humor. Choć uwielbiał czosnek i cebulę w swoich potrawach, nie znosił nieświeżego oddechu ani zapachu dymu, reagował wstrętem i potrafił zakończyć spotkanie. Z powodów higienicznych nigdy nie podawał dłoni podczas posiłków. Gdy ktoś próbował, odsuwał rękę, co wprawiało gości w zakłopotanie. Potrafił wstać od stołu bez słowa w środku rozmowy. Wszyscy musieli natychmiast podążyć za nim, nawet zostawiając pełne talerze. Spóźnienie o dwie minuty oznaczało zakaz jedzenia przy stole. Spóźniony musiał jeść osobno, co Hitler stosował jako formę upokorzenia i demonstrację kontroli. Codzienne seanse były przymusem. Hitler kochał operetki, filmy kostiumowe i kroniki, a wszyscy musieli udawać entuzjazm, bo oznaki nudy prowadziły do utraty jego względów. Po kolacji Hitler mówił przez dwie cztery godziny o architekturze, filozofii, historii czy rasie. Goście nie mogli przerwać ani wyjść, co opisywano jako psychiczną udrękę. Po obiedzie chodził po tarasie, a inni musieli iść pół kroku za nim, nie odzywając się, dopóki sam nie zaczął mówić. Całość przypominała religijną procesję. Wieczorami kazał przyciemniać światła, zapalać lampy i słuchał Wagnera w absolutnej ciszy. Goście musieli siedzieć sztywno jak na mszy.
Między szesnastą a osiemnastą Hitler miał czas prywatny. Nikt, nawet Himmler, nie mógł wejść bez wezwania. Kto naruszył ten rytuał, bywał potem tygodniami ignorowany. Codziennie aktualizował mapy frontowe i przesuwał pionki, jakby dotykiem mógł odmienić bieg wojny. Był to przejaw jego magicznego myślenia. Ewa Braun mogła pojawiać się tylko wieczorami. Za dnia Hitler kazał jej pozostawać w osobnym pokoju, by była niewidoczna dla państwa. W ostatnich tygodniach Hitler obsesyjnie troszczył się o Blondi. Potrafił przerwać nawet naradę o upadku Berlina, by dać jej smakołyk lub sprawdzić, czy śpi. Chodził nocami wąskimi korytarzami, zgarbiony i mruczący do siebie. Świadkowie twierdzili, że wyglądał jak duch krążący po grobie. Uważał dzień objęcia urzędu kanclerza za datę przeznaczenia i próbował tak planować kluczowe decyzje, by wypadały blisko tego terminu, jakby miało to otwierać drogę do sukcesu. Twierdził, że siedem to liczba zwycięzców, a dziewięć liczba końca cyklu i starał się planować przemówienia na dni o pomyślnej numerologii. Uważał się za narzędzie historii prowadzące Europę ku nieuchronnemu konfliktowi. Twierdził, że widzi przyszłość, zwłaszcza upadek Francji i starcie ze Z S R R. Twierdził, że opatrzność chroniła go już w pierwszej wojnie. Jego poglądy religijne łączyły fatalizm z przekonaniem, że historia go wybrała. Traktował muzykę Wagnera jak duchowy rytuał. Twierdził, że słuchając Zygfryda czy Zmierzchu Bogów, rozumie misję swojego życia. Porównywał się do Parsifala, Zygfryda czy Wotana, postrzegając siebie jako mitycznego bohatera i utwierdzając się w poczuciu wyjątkowości. Sukcesy uznawał za potwierdzenie wyroku opatrzności, a porażki przypisywał innym ludziom, nigdy siłom wyższym. Twierdził, że wielcy przywódcy powinni umrzeć we właściwym momencie. Pod koniec wojny wierzył, że jego śmierć wzmocni własny mit. Był przesądny do tego stopnia, że zawracał samochód, gdy czarny kot przebiegł mu drogę. Uważał to za zły omen. Rzadko planował spotkania na trzynastego, uważając tę datę za niepewną i pechową. W Berghofie istniał fotel uznany przez Hitlera za pechowy. Nikt nie mógł na nim siadać, a mebel stał się tabu. Oceniał ludzi po reakcji swoich psów. Jeśli Blondi warczała na kogoś, natychmiast tej osobie nie ufał.